Jest niedziela, 6 czerwca 2014 roku. Dwa dni, dwie doby dzielą nas od odwołania, miejmy nadzieję, dymisji niektórych z rządu Donalda Tuska, Sienkiewicza, Belki. Jesteśmy przed Sejmem, gdzie swoje miasteczko ma Społeczna Inicjatywa Obywatelska. To jest ta taczka, która jest prowadzana, taczka z czerwoną świnią, która jest prowadzana. W oddali widzimy budowany krzyż, kopię krzyża z Giewontu. Tymi znakami, panie Mikołaju, chce pan dotrzeć do świadomości Polaków. Dzień dobry, proszę o kilka słów dla Telewizji Narodowej.
Dzień dobry, witam. Cześć Geniu. Witam Telewizję Narodową. No, chcemy dotrzeć do Polaków. Ja mam nadzieję, że do Polaków dotarła przede wszystkim świadomość już tego, że jesteśmy rządzeni przez bandę łobuzów i bandytów i zorganizowaną grupę przestępczą, która się trzyma władzy bardzo kurczowo. <clears throat> No ale cóż, nie możemy tak, że tak powiem, zostawiać sprawy ich własnemu biegowi i będziemy przyciskać tych łobuzów, żeby sobie poszli. Dlatego nie dwie, tylko trzy doby nas dzielą, bo te wota nieufności będą głosowane prawdopodobnie 9, czyli we środę. Natomiast już we wtorek od godziny 19 my tutaj będziemy się, o tu, tam będziemy się gromadzić, tam będzie stała taka scena i my tam będziemy czekać na ten środowy poranek, kiedy ci posłowie przyjdą do Sejmu, do pracy, bo to jest ich praca, żeby głosować nad tymi wotami, które są już zgłoszone. No i chcemy troszeczkę mieć tutaj, że tak powiem, wpływ na tych panów, którzy zasiadają w tych ławach tam w Sejmie. Wpływ taki, żeby w końcu sobie uświadomili, że mamy już dosyć bycia rządzonymi przez taką szajkę, przez takich łotrów, bo to inaczej się ich nie da określić. I dlatego zagłosują zgodnie z wolą narodu. Najlepiej od razu o samorozwiązanie Sejmu, bo to byłoby najkrócej i najprościej.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa. Proszę Państwa, jestem związkowcem. Znowu krzyczę prawa ludzi. Znowu krzyczę prawa ludzi. Żadnych praw ludzi nie ma. Pan premier, pan prezydent prawdopodobnie są ze związków zawodowych. Jestem ciekawy, jakie związki oni reprezentowali, kogo oni bronili. Wałęsę? Kto to jest Wałęsa?
Ten łapciuch. Grzecznie powiedziałem, się nie wyrażam inaczej.
Aleksander Mieczkowski wyraża po raz kolejny swoją negatywną ocenę na temat rządzących. Panie Aleksandrze, pan tutaj będzie w wtorek i środę i będzie pan oczekiwał dymisji rządu.
Na pewno będę wtorek, poniedziałek, wtorek i środa, nawet i czwartek, dotąd, dokąd pan premier nie odejdzie stąd i nie zostawi tego całego wszystkiego. Co powinien zostawić? Sio, po prostu sio. Nie tylko jemu.
Panie Mikołaju, ta społeczna inicjatywa obywatelska, to SIO, trwa już trzeci miesiąc. Do kiedy pan?
Do skutku. Do skutku. Będziemy tutaj dotąd, aż nasz skutek zostanie osiągnięty. Mamy tylko 4 postulaty. Natychmiastowa dymisja rządu, w ogóle bezapelacyjna. Samorozwiązanie parlamentu, bo to jest oczywiste. Wybory na jesieni tego roku i uwolnienie Darka Komorowskiego. To są 4 postulaty.
Ten czwarty postulat prawdopodobnie w najbliższych dniach będzie spełniony. Dariusz Komorowski wychodzi.
Oby, jesteśmy bardzo...
I przygotowujemy mu tutaj huczne przyjęcie.
Oczywiście, oczywiście.
Oczywiście, nie ma problemu.
Kiedy Darek tutaj będzie?
No słyszeliśmy, że w przyszłym tygodniu, no nie wiadomo jeszcze na ten temat nam więcej szczegółów, dlatego, bo siedzi w zakładzie karnym dosyć daleko od Warszawy.
Chodźmy panowie, jeszcze ujmiemy to wszystko z tamtego dalszego ujęcia i żebyście państwo widzieli pewien bardzo ciekawy szczegół. Mianowicie ta pikieta jest przed Sejmem, ale jest za parkingiem sejmowym dla pomniejszych pracowników Sejmu. Tutaj wiszą nasze banery. Koniec dialogu, konfrontacja trwa. Oddajcie Komorowskiego. Są czerwone świnie powieszone na drzewach. Natomiast tutaj chciałbym zwrócić uwagę szanownych państwa, jest parking. Obecnie jest pusty, ale zapchany całkowicie, ponieważ okazuje się, że ci państwo, którzy rządzą w parlamencie, pozdrawiamy panią Kopacz i innych, nie potrafią sami sobie nawet parkingu zbudować. Jest tutaj parking, który jest zapchany. O godzinie 15, 16 jest tragedia, ponieważ pracownicy ci pomniejsi, ci uczciwi, porządni pracownicy, te sejmowi, te małe myszki, które skrupulatnie tam pracują, urzędnicy państwowi, nie mogą wyjechać stąd. Kłaniamy się i pozdrawiamy. Natomiast bardzo ciekawy szczegół. Tu jest parlament, tu jest miejsce, gdzie normalnie powinny się odbywać pikiety. No niestety zbudowano bardzo zresztą potrzebną rzecz, mianowicie parking rowerowy, ale zwróćcie uwagę, szanowni państwo, ten parking mógłby równie dobrze być 30 metrów dalej. Natomiast proszę zwrócić uwagę, co zbudowano tutaj na tle pomnika Armii Krajowej, na tle Orła Polskiego, na tle znaku Polski Walczącej, żeby oczywiście bardzo potrzebna rzecz. Ja nie jestem przeciwko parkingom rowerowym i nie jestem przeciwko tojtojom. Natomiast nie w tym miejscu. A tu widzimy po to, żeby utrudnić Pikietowanie, ponieważ kto będzie chciał występować na tle Tojtoja, prawda? Proszę zwrócić uwagę, to nie jest przypadek. Na tle pomnika Armii Krajowej urocza niebieska tojtojka. Oni się boją krzyża, oni nie chcą, żeby tutaj w tym miejscu stał krzyż, nie chcą, żeby tutaj były poważne pikiety, no bo wiadomo. I z tego, co się zorientowałem, powiedzieli mi pracownicy Zakładu Oczyszczania Miasta i firmy tej wynajmującej toalety, to jest właśnie na wniosek pani marszałek Kopacz, szefowej, marszałek parlamentu, marszałek Sejmu. Ona właśnie i jej doradcy tak rozwiązali kwestię pikietowania. Także jest to szczególnego rodzaju perfidny sposób upokarzania Polaków. No ja to właśnie umiem, żebyście Państwo wiedzieli. Piękne, piękne, tragiczne, ważne dla Polaków daty 39-45. Jedno zniewolenie, drugie zniewolenie sowieckie i nazistowskie, a orzeł biały, krzyż walecznych, Polska walcząca i to i to. Proszę Państwa, tak zorganizowali przestrzeń publiczną nasi władcy. Tak oni nas w sposób subtelny, w sposób perwersyjny upokarzają. No i tak to wygląda, o żeby, o właśnie, o tak to właśnie wygląda. Tak to i to, proszę Państwa, oznacza, że rządzą nami, zasiadający w tym parlamencie, ludzie, którzy nie chcą mieć kultury dyskusji, którzy nie chcą normalnego dialogu ze społeczeństwem, którzy społeczeństwo w sposób perwersyjny i perfidny upokarzają, ale dzięki Bogu są tacy ludzie jak pan Mikołaj, jak pan Aleksander, którzy tutaj wytrwale pikietują, demonstrują i zorganizowali tu, gdzie można, zgromadzenie Społecznej Inicjatywy Obywatelskiej SIO.
Ja to jeszcze tak tylko się wtrącę, Gieniu, bo to jest dosyć ważne. A propos tego dialogu, my już tam nie mamy z kim gadać, my nie chcemy z nimi gadać. Tutaj jest napisane. Koniec dialogu. Dialog to mógł być wcześniej, ale niestety nie ma z kim gadać, więc sio! Nie gadamy, nie gadamy, nie ma sensu, po prostu muszą się zbierać, wybierzemy sobie nowych, będziemy dopiero z nowymi rozmawiać.
Nie ma sensu. Tak, nie ma sensu z tymi ludźmi gadać.
Na pewno naszym zadaniem będzie również to, żeby nie dopuścić tych łotrów, tych łobuzów, żeby z powrotem dostali się na te ławy poselskie. Musimy ich oderżnąć z tych miejsc raz na zawsze.
Na zawsze. Tak, ja też jestem za kolegą. Kolega ma w tej chwili rację, słuszną rację, to co powiedział.
Już?
I jest 6 czerwca 2014 roku.
Sio!
Sio.